Zobaczcie, jest śnieg, proszę bardzo. Napadało śniegu pięknie. Kielce nie są odosobnione, jest też u nich śnieg, elegancko. W dzisiejszym vlogu dzisiaj zapowiadam vlogmas. Zobaczcie, śnieg pada pięknie. Dzisiaj może się gdzieś przejdziemy, coś jeszcze nagram. I elegancko tak pada. Fortnite'cik na ten moment, bo czeka na nowy sezon, nowe skiny. Ma być Lisa z Blackpink w sklepie 29, więc gram. A później czołgi. I coś wam jeszcze książkowego powiem. Idziemy na Karczówkę. Śnieg pada, my idziemy na Karczówkę. Ja jestem w kombinezonie. Zobaczcie, jaki klimat ma. Naprawdę super. Idziemy właśnie teraz na Karczówkę. Z takim klimatem. Mega. Zobaczcie tam, jak biało fajnie. Naprawdę elegancko. Jak mamy światło pomarańczowe, nie białe, to fajnie to kontrastuje z białym śniegiem. Więc to się najlepiej nadaje do zdjęć. No ale to też taka lampa jest fajna. Ona jest taka stylizowana na vintage, na taki starszy styl. Fajny, francuski taki jakby. Fajnie to wygląda. Tam widzicie sami, jaka jest różnica, jak macie białe światło i jak macie pomarańczowe światło. Fajnie to wygląda, naprawdę. Ogród botaniczny, proszę bardzo. Kielce. Na Karczówkę do kościoła. No. Fajnie. Tu jest super ujęcie tak samo. Mega fajnie. Teraz idziemy pod górę. Tu zawsze na sankach 150 na godzinę. Będziemy mieli klasztor. A tam później nagram widok, a to później. Po mszy niedzielnej.
Dobra. I tu się na razie pożegnamy, bo wchodzimy już do klasztoru. O. Dobrze. Jesteśmy jeszcze na punkcie widokowym. Elegancko. Elegancko. Ciekawe, jaki wynik mecz. A u babci, zobaczcie, już jest vlogmas. Już są choinki, już są ozdobione. Vlogmas już jest u babci. Taką fajną książkę ma babcia, proszę bardzo. Z Janem Kaczkowskim.
Modlitewki.
Bardzo fajną. Ja jak wrócę do domu, też wam powiem, co ja przeczytałem. I będziemy kończyć tego krótkiego vloga. Zobaczcie jeszcze, jaką mam tu. Ja co czytam Żółty Tygrys serial edycję, to to jest ta oryginalna wersja. Zobaczcie, jaka już stara, styrana, czytana, a my mamy już te nowe edycje. Zobaczcie, pada śnieg, pięknie. A ja oficjalnie zapowiadam Vlogmas. 1 grudnia i do 24 grudnia. Codziennie godzina 20. Zapamiętajcie, godzina 20 Vlogmasy. Od 1 grudnia do 24 grudnia. Zapraszam do oglądania. Będzie jeszcze post na Instagramie, który teraz widzicie na ekranie, jaki mam Instagram. I zapraszam do oglądania. Teraz jeszcze wam powiem o książkach i kończę, bo chcę to dzisiaj wrzucić. Przeczytałem książkę Bismarck Pirat Atlantyku z serii Żółty Tygrys. Kolejna tom, można, nie wiem czy tom, bo w sumie to nie jest ten. To są oddzielne opowieści oczywiście historyczne. Bardzo fajna, szczerze mówiąc, opowieść o Bismarcku mi się naprawdę podobała, ponieważ co chwilę się tam coś działo. Naprawdę fajnie to wyglądało, ta bitwy były fajnie opisane. Nawet sobie udało mi się posprawdzać ciekawostki. Bardzo zawsze jak o statkach, właśnie okrętach słucham, to sprawdzam odległość. Wiem, że to tak ciekawe, dziwne, ale sprawdzam odległość, nie wiem, czy głębokość zatopienia, o właśnie, metrów pod poziom wody, nie? Zawsze sprawdzam. I to mnie ciekawi. Bardzo fajna, jak polecam. Naprawdę ta książka z serii Żółty Tygrys naprawdę jest bardzo ciekawa. Zacząłem czytać Władcę Pierścieni, tom pierwszy. Od Tolkiena oczywiście, wydawnictwo Zysk i Ska, Zysk i Spółka. Skończyłem książkę o księdzu Janie Kaczkowskim. Życie na pełnej petardzie. Bardzo fajna książka, polecam każdemu.
Polecam jeszcze raz. No i właśnie to był krótki vlog o informacjach o vlogmasach od 1 grudnia. Mam nadzieję, że będziecie oglądać, śledzić. Na pewno będą ciekawsze niż ten film. Przynajmniej taką mam nadzieję. Elo. I to będzie mówione, ile przeczytam.